Takie grubasy mi wyszły. Ciężko będzie mi na pewno je zjeść. Widzicie to? Widzicie tą grubość mięsa? Mm. Cześć moi drodzy, dzisiaj zrobimy sobie pyszne i sycące bajgle. Tutaj przygotowałam. Będą one z takim kotletem z mięsa mielonego i jeżeli ktoś jest zwolennikiem i bardzo lubi płynące żółtko, to tutaj w środku będzie takie umieszczone. Także zapraszam do dalszej części odcinka. Wszystkie składniki napiszę Wam poniżej, a tutaj po prostu będę przedstawiała Wam, co dodajemy. Nie będę już mówiła w wielu gramach i tak dalej, bo wszystko wypiszę pod spodem. Także zabieramy się za mięso. Teraz do tego naszego mięsa dodajemy jedno jajko, paprykę słodką, czosnek w proszku, mam przyprawę do kurczaka. Wszystko ze sobą mieszamy. Z tego naszego mięsa tworzymy sobie teraz na taki sam rozmiar jak nasze bajgle, takie kotlety. Tak powinny wyglądać, takiej wielkości, żeby się nasze kotlety tutaj zmieściły na te bajgle. Na naszą patelnię dodajemy sobie tutaj troszkę masła. Masło roztapiamy. Nasze kotlety przekładamy teraz na patelnię. Smażymy jakieś osiem minut z jednej strony. Przewracamy. Ja lubię, jak są takie bardziej brązowe, chrupiące. Teraz pozostawiamy na pięć minut. Po pięciu minutach dodajemy sobie teraz sera na górę, tak żeby było całkiem dużo. I tutaj mam już lekko podsmażone pieczarki. Też sobie damy troszkę na górę. Jeśli nie lubicie, to możecie na przykład paprykę. Ja robię w, w takiej wersji, która według mnie jest najlepsza, ale oczywiście możecie sobie coś innego też z dodatków spróbować. Teraz sobie przykryję na trzy minutki nasze kotlety i zaraz się widzimy. Odkrywamy, przełożę sobie na talerz tego tłuszczu. Nie wywalamy, bo będziemy na nich podsmażać bajgle. Nasze bajgle przecięłam już na pół, e, poza kamerą. Teraz sobie wytniemy trochę większą dziurkę z tej górnej części, tak żeby w środku jajko się zmieściło. E, taka wystarczy i tak samo robimy następne. Te dolne części smarujemy sobie koncentratem. Aha, jeszcze Wam pokażę, jak zrobiłam.
Tak. I tu jeszcze jedna. To wracamy. E, tak, smarujemy koncentratem. Możecie jakąś pasatą, e, bądź jakimś sosem pomidorowym. Rozprowadzamy i przenosimy na patelnię. Podsmażamy na tym oleju, który mieliśmy wcześniej z naszych kotletów. dwie trzy minutki i powinny być gotowe. Zobaczymy, jak wyszły. O, tak powinny się prezentować. Teraz tą naszą drugą część też tu przekładamy. Ja sobie już wysmarowałam koncentratem. I teraz w te nasze dziury będziemy wbijać jajka. Wiecie co? Spróbuję z jednym żółtkiem, bo jak wlałam całe jajko, to widzieliście, co tam się stało. Białko całe się rozpłynęło poza naszą bułką. Zobaczymy całe żółtko. Może tak? Okej, dobra, mam już patent, jak to zrobić. Najpierw sobie dodamy tylko żółtko. Poczekamy, aż troszkę na dole to białko się zrobi takie lekko podsmażone i wtedy dodajemy nasze białko. Widzicie, teraz w ogóle nie przelatuje przez naszego bajgla. Zakrywamy teraz sobie naszą pokrywką na jakieś trzy minutki. Tak się prezentują. Wyciągamy teraz je z patelni. I teraz tak, ja sobie dodam troszkę ketchupu, troszkę musztardy. Teraz nasze kotlety. Jeszcze raz poleję sobie troszkę musztardą, ketchupem. Dodajemy sobie teraz cebuli. Mam tutaj skrojoną cebulę. I teraz nasze górne części. Ale przed tym dodam sobie trochę zieleninki. I teraz nasza górna część. I ostatni. Patrzcie na te grubasy. O mój Boże, czekajcie, wam podniosę jednego. Taki. Już widać, jak się rozpływa z góry żółtko. Zaraz sobie rozkroimy. Takie grubasy mi wyszły. Ciężko będzie mi na pewno je zjeść. Kto jest teraz za tym, żeby tego bajgla przeciąć na pół? Ja. Nie chcę wam właśnie zasłaniać tą ręką. Może z tej strony. Jedną połówkę zjem sobie ja, drugą zostawię sobie na później. Widzicie to? Widzicie tą grubość mięsa? Mm. Zabieram się do szamania i widzimy się w następnym odcinku.